Tutaj na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o beneficjenta, który w ostatnich trzech latach dostał najwięcej dofinansowania, bo jest
Halo, halo, cześć, ogląda mnie ktoś? Słuchajcie, postanowiłem zatrzymać się na środku drogi w Warszawie, ponieważ zobaczyłem tą szatańską ciężarówkę finansowaną przez Ordo Iuris, czyli zagraniczną sektę międzynarodową, yy, katolicką, neokatolicką, która znowu jeździ po Polsce, po Warszawie i roz, rozwozi te szatańskie teorie różne. Widzę, że tutaj ma ochronę w postaci ludzi, którzy e, filmują, gadają przez radio. I razem tutaj spontanicznie z panami na rowerach postanowiliśmy powstrzymać e, tę e, tę e, furgonetkę, żeby już dalej nie jeździła i nie nagadała tych bzdur. Tak jak to Gonciarz fajnie powiedział, furgonetka, która gada jakieś bzdury, jeździ, każdy może sobie furgonetkę okleić i bzdury e, gadać. No więc żeśmy ją tu zablokowali. Tu się niektórzy wkurzają, coś mają jakiś problem i tak dalej. No to niech trąbią, a ja stoję, mi się zepsuł samochód. I tyle. O, tu pan filmuje. Może się pan przedstawi. O, tu pani wkurzona tego. O. Proszę przejechać, ale mi się samochód zepsuł. Samochód mi się zepsuł. Samochód mi się zepsuł, jest pani na żywo. I samochód mi się zepsuł, nie mogę. Ale to proszę objechać. Są dwa pasy, proszę objechać. Proszę objechać. Proszę. Ale to proszę objechać, może pani objechać. Ale pani też może objechać. Proszę wezwać policję, tak. No i to się nazywa obywatelskie zatrzymanie. Niektórzy się denerwują, nie wiedzą, o co chodzi. Pani wzywa policję. Niech pani wzywa policję. Nie mamy z tym problemu. O, ci państwo. O, proszę. Ci państwo yy, ten, a A pani czemu nie może objechać? Niech pa... A czemu pani nie może objechać? Niech pani powie. Czemu pani nie może objechać mnie? No dlaczego? Ma pani tyle miejsca, wszyscy mogą objechać, a pani nie może? No właśnie. Pozdrawiamy. Niech pan się przedstawi do kamery. Jak pan ma na imię? Ja Antoni Pawlicki, a pan? No to a pan jak się nazywa? Wstydzi się pan swojego imienia i nazwiska? Nie dziwię się. <laughs> No, ciekawe. Pani wzywa policję, chociaż już może jechać. No ale cóż, postanowiła wzywać policję, no to niech wzywa policję. Ciekawe po co? Mam wrażenie, że pani większy robi problem niż, yy, niż my. No ale furgonetka została zatrzymana. No, ten pan ukrywa się, nadal nie chce podać swojego imienia i nazwiska. Pani stoi na środku, nie wiadomo o co chodzi. Nawet już pan radzi, żeby odjechać.
No, panowie się naradzają, zastanawiają się, co zrobić. Uch, poważna akcja. Poważni panowie w czerni po prostu zastanawiają się, co zrobić. Och, pan do mnie podchodzi i nagrywa. Pomacham panu. Pomacham panu, pomacham. Halo, halo. Ciężarówka finansowana przez Ordo Iuris, czyli przez e, ciężarówka finansowana przez Ordo Iuris. O, pan pokazuje swoją twarz. Proszę bardzo, ciężarówka finansowana przez zagraniczną, em, zagraniczną e, e, po prostu e, e, organizację szowinistyczną, która wygaduje te bzdury. <laughs> Ale dobre, bo się nagle samochód zatrzymał. <laughs> No, czekamy, aż przyjedzie policja. Pewnie policja przyjedzie. Panowie są grzeczni, wszyscy się nawzajem filmujemy. No i tyle z tego wyszło. No dobra, słuchajcie, kończę chyba to nagranie, bo nie wiem, jaki to jest sens dalej tutaj stać. Myślę, że nie ma sensu dalej stać. Dlatego zaraz... Słuchaj, wiesz co? Ja chyba jadę, bo mi się wydaje, że już wystarczającą szopkę zrobiliśmy i tak tego nie powstrzymamy. Daliśmy...
Ale jak ich co dziesięć minut ktoś będzie blokował, to może im się odechce w końcu.
Dokładnie, dokładnie. Zróbmy obywatelskie zatrzymania co chwilę i tyle. Na razie. <laughs> No. No więc skończyliśmy nagranie. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.